W dwa tysiące piątym roku wychodzi film Madagaskar, który no, nie ukrywajmy, był hitem. Stąd oczywiście nie mogło zabraknąć gry na podstawie tego filmu, która oczywiście powstała w tym samym roku co film. Jednak mieliśmy wcześniej gry na podstawie filmów ze studia DreamWorks, takie jak Shrek dwa oraz Rybki z Ferajny. Zostały one stworzone przez studio No Wonder, którzy szczerze mówiąc w ogóle się nie starali, gdyż w ich założeniu wszyscy znają film, więc po co się wysilać? Jak już mówiłem, gra Madagaskar została wydana w dwa tysiące piątym roku na P C, P S dwa, klasycznego Xboxa oraz GameCube'a. Gra miała także inne wersje gier na Game Boy Advance oraz Nintendo D S. Oczywiście polska wersja pojawiła się wyłącznie w wersji P C. Gra została wydana przez Activision. Twórcami tej gry była firma Toys for Bob, która istnieje do dzisiaj i znana jest przede wszystkim ze świetnego remastera trylogii Spyro oraz czwartej części Crasha Bandicoota, It's About Time. Fabuły myślę, że omawiać nie trzeba. Na początek dostajemy fragment filmu i przenosimy się do zoo, gdzie poznajemy bohaterów animacji. Mamy potem scenę ucieczki Martiego, który musi kombinować, scenę pościgu za Martim przez Alexa, Melmana i Glorię, scenę na statku, gdzie kierujemy Skipperem, który musi oczyścić drogę, aby oddział mógł przejść i tym podobne. Fabuła tej gry jest zrozumiała nawet dla osób, które nie oglądały filmu, co wydaje się głupie, no bo ile jest osób, które grały w tą grę i nie widziały filmu? Pewnie można je policzyć na palcach jednej ręki. Ja jednak jestem pod wrażeniem, że twórcy zadbali nawet o takich graczy. Mechanika tej gry też jest świetna. Gra cały czas potrafi czymś zaskakiwać. W pierwszej kolejności sterujemy Martim, który poza bieganiem i skakaniem może sprzedać kopniaka, wykonywać dalekie skoki oraz może się czołgać. Bardzo przydatna umiejętność umożliwiająca wejście do poszczególnych miejsc. Następnie sterujemy Alexem, który potrafi robić podwójne skoki, przez co zostały dodane w grze okręgi, przez które może skakać, co daje bonus. Poza tym może również atakować przeciwników za pomocą ryku, który może zostać wzmocniony przez pewną roślinę, która rośnie w dżungli, oraz rzucać w nich owocami mango, jeśli oczywiście je znajdzie. Sterujemy później Glorią, która może zbierać papryczki, które czynią ją niezwyciężoną, a oprócz tego może uderzać z góry i na przykład rozwalać samochody, za to są pewne bonusy. No i jest jeszcze Melman, który używa helikoptera, którym atakuje przeciwników. Może ich atakować również z główki, a oprócz tego podczas skoku potrafi szybować. W jednym poziomie sterujemy Skipperem, który ma za zadanie pokonać przeciwników po to, aby reszta oddziału mogła przejść. Poza walką wręcz może obsługiwać dźwig, którym może albo zanieść ludzi do miejsca, z którego nie mogą wyjść, albo zrzucić ich do oceanu.
Dodatkowo musimy przenieść nasz oddział, aby nacisnęli przyciski otwierające bramę. Pozytywną rzeczą jest to, że tutaj możemy również wrzucić pingwina do oceanu, a on i tak wróci. Podoba mi się to, że twórcy przewidzieli, że gracze mogą wpaść na taki pomysł. W każdym poziomie mamy też do zebrania monety. One pozwalają na kupno rzeczy w sklepie, takich jak kapelusz dla Martiego oraz rękawice dla Alexa. Ale to nie wszystko, bo możemy w tym sklepie kupić minigierki. Możemy zagrać w golfa, w krążki, gdzie musimy zdobyć jak najwięcej punktów, oraz jest coś takiego jak impreza lemurów, gdzie musimy wciskać poszczególne klawisze, aby przejść. Oczywiście kupując te minigry nie dostajemy wszystkiego od razu i pewne rzeczy trzeba dokupić. To mi przypomina piękne czasy, kiedy nie było D L C i na przykład gra w krążki sprawia pewną frajdę, zwłaszcza kiedy znajdziesz kogoś do grania. Mamy też do zebrania życia. Zebranie odpowiedniej ich ilości daje nowe życie. Jednak gra nie należy do najtrudniejszych, więc nigdy nie zdarzyło się, żebym utracił wszystkie życia. Gra dodatkowo składa się z szeregu poziomów. Każde skończenie poziomu odblokowuje nam następny poziom. Na poziomach często znajdują się karty mocy. Zebranie ich trzech powoduje odblokowanie kolejnej umiejętności. Dodatkowo dwa poziomy to poziomy, w których możemy zmieniać postacie, którymi gramy. Jeden z nich dzieje się po ataku F O S, czyli zgodnie z filmem, na którym musimy wykonywać zadania w celu zdobycia blankietu. Drugi z nich dzieje się w momencie powrotu na plażę, w którym też musimy wykonywać zadania po to, aby zbudować statuę. Poziom, w którym Alex jest niedostępny. Powiem tutaj jeszcze o obsadzie, która jest spoko, ale mam kilka uwag. O ile głosu Skippera faktycznie podkłada Grzegorz Pawlak, a Juliana podkłada Jarosław Boberek, jednak głosu Alexa nie podkłada Artur Żmijewski, tylko Jacek Kopczyński. Głosu Melmana nie podkłada Piotr Adamczyk, tylko Jacek Bończyk. A głosu szeregowego nie podkłada Tomasz Steciuk, tylko Waldemar Barwiński. Jest to coś, co jest niedopuszczalne i nie wiem, dlaczego twórcy wprowadzili tą zmianę. Kolejna sprawa to humor. W tej grze są poszczególne sceny z filmu, jednak muszę niektórych rozczarować, ponieważ...
Przepraszam, wgryzłeś mi się w tyłek.
Ta scena jest niestety tylko w domyśle, także jest minus. Natomiast są sceny, które są naprawdę zabawne, na przykład słynna scena z drzewem stekowym.
Melman, powinieneś wziąć się w garść, chłopie. Alex raczej nie jest chory. Myślę, że zrobił się naprawdę bardzo głodny. Zauważyłeś, że nie tknął niczego na bankiecie?
A, tak, prawda, zauważyłem. Ale to może dlatego, że nie znalazł nigdzie drzewa stekowego. Jak tylko jakieś znajdziemy, będzie mógł jeść, aż pęknie. Nie, tego by nie przeżył.
Wszystko fajnie, tylko że nie ma czegoś takiego jak drzewo stekowe.
Dlatego polecam zagrać w tą grę, oczywiście pewne licencje dawno powygasały, dlatego trzeba mieć pudełkowe wydanie. Poza tym gra nie ma problemów z uruchomieniem na nowych systemach. Gra oczywiście trochę kosztuje, ale mimo wszystko warto wydać te pieniądze.